Hej, dzisiaj będziemy iść do szkoły.
Tak. Ja się. Żegnajcie się z Karmelkiem! Nie, nie. To mój piesek.
Zakratałem. Ale przecież...
Od mojej furtki. Co, wolałabyś, żeby uciekł?
No nie.
W sumie on by nie uciekł.
Wiem.
Bo nieraz była otwarta furtka i nigdy nie uciekł.
No, tylko jak twój tata był...
No, jak na przykład my przychodzimy, to on jakby mm, wychodzi z tego podwórka, żeby się przywitać.
No. Na przykład tak.
Na przykład on tak wybiega z podwórka i tak...
Ale on... On tylko jakby tam do samochodu, jakby tego niebieskiego.
No, no chyba, że na spacer, no to dalej, wiesz.
No.
No bo raczej nie chodzi tylko do niej.
I jak coś, to kibicujcie Ali, bo Ala dzisiaj ma biegi.
Tak, trzymajcie kciuki, bo dzisiaj jadę na biegi.
Ale Ala to będzie tak, że z Alą, że z Alą będziesz miał te...
Ej, patrz! Czekaj!
Nie mieliśmy iść same.
Nie.
Nie chcę z nimi nagrywać.
A w sumie one chyba nawet już pojechały.
Oh my god. No, raczej tak.
Ale zadzwonię, bo pewnie moi rodzice będą się pytać.
Dobra. Czekamy na dziewczyny. Moje koleżanki dwie. Jak coś, to nie chcę pokazywać podwórka, bo nie chcę, żeby ktoś mówił skargę. Więc sorry. One mogą iść sobie na drugą lekcję, więc
Dobra, lecimy.
lecimy.
Ja się tam przebiegła tam do tego znaku. Chociaż z plecakiem będzie ciężej.
No.
Lecę.
Więc leć. Ala biegnie. Tak biegnę. Tylko ja jeszcze mam telefon! Kurde, nie chcę go wywalić.
Ale najcięższe jest ten plecak mi tak skacze.
Ale, ale to będzie tak, że, e, e, że ty do, możesz dostać pierwsze miejsce, a Aladziu drugie.
Nie.
A to będzie śmieszne.
To będzie drużynowa.
A, dobra, dobra. No ja nie wiedziałam, nie kumałam.
Trzymajcie kciuki za moją drużynę i za mnie. Prawda, Ania?
Prawda.
I ty też.
No trzymam. Mm.
Ej, nie, ja normalnie biegnę? Tak.
Oh my god.
<laughs> Mam nadzieję, że będę się zmierzyć z kimś, kto na serio nie umie biegać.
Dobra. No, ale powiem wam, że dzisiaj nie będę mogła nagrywać tak długo.
Ale wątpię. <laughs> Idziemy do szkoły.
Więc dzisiaj właśnie po południu będzie... Po południu będę... No, mogę coś nagrać, ale będę potem szła na szarfy i do babci.
Idziesz na szafę.
Więc wiecie.
Mogę wziąć rękawiczki.
Też. A chyba mam w plecaku nawet.
Mm,
Wczoraj zapomniałam ściągnąć, bo ja mam drogie rękawiczki i ja się boję, że w szatni ktoś mnie może zabrać.
ja. O, ja też.
Więc...
Mama kupiła w ogóle nowe.
No, wczoraj widziałam twoją mamę, kiedy szła zakupami.
<laughs> No. Tak.
Jest na coś za zauzależniona, bo ja jestem.
Na co?
Od tego...
Od szarf.
Nie! Od chodzenia. Ja...
Ha?
Nie! Od kochania mamy.
<laughs>
A ty?
A nie jest uzależniona od kochania mamy. A gdzie jest Bingo?
Śpi chyba. Śpi Dingo. Ale chyba śpi.
Chyba nie ma.
Nie, bo on śpi raczej.
Pewnie w budzie. W środku.
Albo śpi, albo poszedł na spacer.
Ej, Ania.
Ekstra! A wiesz, jakie ja mam? Ja, ja mam stopki, które mi się trochę ściągają, więc...
E, pamiętasz moje?
Oj! Pamiętam bardzo dobrze.
One były najgorsze.
Ja, ogól, ja ogólnie mam dzisiaj bardzo luźne lekcje, bo mam potem gra na flecie na pierwszej lekcji i na drugi W F, więc to jest, muszę jakby... No i potem...
Um, ja mam tak, najpierw y, mam dwie lekcje, a ja mam pięć, znaczy sześć.
A mam cztery lekcje dzisiaj. No.
Znaczy, ale mam luźny dzień, bardziej luźny, dlatego że y, ten...
Ale jak ty? To, to ile będziesz miała takie jakby lekcji?
Mm, poczekaj. Na początku będę miała chyba jedną i kawałek, później jadę na turniej, a na koniec y, na biegi, a po biegach jestem już zwolniona do domu.
Dobra, może widzieć. Czekaj. O... Ale idziemy tędy?
Okej.
Dobra, ale...
Okay. Błagam, nie przy tirze.
<laughs> Nie!
Nie.
Ja nie chcę sobie tyle... Ja... Dobra, słuchajcie. To serio hardcore.
Y, nie powtarzajcie tego w domu.
Tak i nie pokażemy, co robimy, w sensie. Na pewno nie przechodzimy przez drogę.
Pokażemy. Tak. Y, pokażemy to, ale mm, obiecujcie, że nie powtarzycie tego w domu. To jest w kontrolowanych warunkach.
Bo my to już robiliśmy, więc my już jesteśmy nauczone.
<laughs>
E, po prostu równowaga.
Dobra, pokazujemy. Będziemy przechodzić tu.
To jakby droga, ale my już to robiliśmy parę razy i się nie zabiliśmy.
Um, Poczekaj, musi przejechać. Lecimy.
Lecimy, lecimy. Dobra, biegnij pierwsza. Aha! Upie. Nie, ja się na was nie patrzę, widzowie. To jeszcze nie koniec!
Jak coś, to nie, nie powtarzajcie.
Nie powtarzajcie tego.
Jak ktoś zgłosi ten film, to mam to.
Prosimy, nie powtarzajcie tego.
My nie, my chodziliśmy tylko po chodniku.
Bo...
Zamykam sprawę.
No tylko za wariatą.
Nikt nie powiedział, nie ma znaku.
Nie powtarzajcie tego. Proszę.
A jak ktoś chce bardzo?
Bo wczoraj robimy podobną drogę. I ja też. Nie?
Nie, ja przedwczoraj.
No to przedwczoraj nie. A patrz, jaki jest ten machor. Tak.
Okay.
Kochani, ogólnie patrzcie. Czekaj, odsuń sobie chwilę.
Oh my gosh!
Tu jest, tu jest, o, tu jest maszt, maszt. I go tak nie widać w tej mgle. Dosłownie. Mega mgła jest.
Jak chcecie osiemset subów, wiecie co trzeba robić.
To? Tak wiem.
Musicie dawać suby. Ale to tylko osiem jeszcze nam zostało do ośmiu.
Um, dawajcie please, bo ja mam dwadzieścia jeden, bo mi usunęli kanał.
A no już trzy razy. Nie, dwa.
Dwa. Ciągle mi usuwają.
Nie wiem, bo Pola powiedziała, że tam dupą tak kręciłaś.
Weź! Nawet mnie nie wkurzaj.
Ale Pola tak powiedziała.
No to srola taka.
Pola.
A wiecie, jak ogólnie Pola kiedyś na mnie mówiła? Alka sral. Alka pralka. A ja na nią Polka srolka.
I potem się zaczęło imię Alagada.
Nie. To wtedy.
Potem cały czas Pola powtarzała Alagada.
To wtedy jak mieliśmy chyba sześć lat i biegaliśmy za lalkami.
Jak już to będą pasy, to ja zatrzymam telefon, bo ja nie chcę. Bo w sumie to na lekcji mówili i u nas policjant był, więc nie chcę, żeby policjant to widział.
Nie zatrzymałem, tylko po prostu tak weź telefon.
Tak, tak, zatrzymam tu. Mhm.
Nie!
Tu, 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 tu!
Daj na chwilę. Zrób po prostu tak.
Nie zatrzymam, no. Daj. Eee. Zatrzymam lepiej, ale jeszcze nie mamy pasów.
Trzymaj tak telefon. Inaczej.
Nie, dobra.
Trzymaj tak.
No nie, bo ja nie chcę.
Ale wtedy będziesz miał zły film.
Tak. Czemu?
Bo będzie raz tak, raz tak. Wtedy będzie taki wąski.
Dobra.
Kiedyś tak robię. Dobra, jak chcesz najgorszy film ever, to jak chcesz.
Kliknęłam.
Ja nie chcę być na tym filmie. Już.
Czemu?
Teraz się nagrywam timelapse.
Czemu?
Bo ja nie chcę być koślawo.
No niech ci będzie, zatr- nie zatrzymam.
Ale chodzi, że ty tak trzymasz.
Co trzymam źle?
No bo musisz tak bardziej jak wcześniej trzymałaś.
Czyli jak? A. No w sumie.
Że
Ej, kto nam dał? Chyba to nie do nas.
trąbę.
To nie do nas raczej.
Jesteś chory.
Nie będę mówić tego py.
Ty? Stopy. Co? A dobra, dobra.
Bo nie chcę, żeby mi skasował ktoś film. Bo może być chory. O tak, po prostu, przeziębiony.
O tak, po prostu przeziębiłam.
Wiesz, że ja wczoraj była, z, z, pojechałam z Alą do, do Dino o osiemnastej.
Wow.
Kiedy był, kiedy wracaliśmy, to była dupa murzyna normalnie.
Nie. Kiedy wracaliśmy, to była dupa murzyna. Aha.
Dobra, idziemy. Trzymaj na chwilę telefon, jak chcesz.
O. Eee.
Kiedy będziemy w szkole, to zatrzymujemy, bo nie wolno korzystać z telefonu w szkole.
Niestety.
Niestety.
Ale i tak każdy korzysta.
No, na przykład ja korzystam na świetlicy, bo pani pozwala.
Patrz tak. Ona chodzi na świetlicę, bo na mnie czeka.
No, jak coś tak.
Jak mam więcej lekcji. Kochani, trzeba mówię, trzymajcie kciuki za mnie! I za moją drużynę.
I za mnie chodzę do ósmej klasy, tak.
Ania!
Bo ona do liceum.
<laughs>
Pierwszej liceum, a ja do ósmej liceum.
Cześć.
Znaczy nie do ósmej, w sumie nie ma liceum.
Dobra. Sosnia.
Słuchajcie.
Mhm, to jest dzisiaj siamka.
Ale nie.
<laughs>
Skasuję ci film normalnie.
Tobie raczej.
Nam skasują.
Dobra, kochani. Tutaj są pasy. Więc czekajcie.
Jak to to?
Okej, przeszliśmy. Masz.
Co?
Właśnie muszę to odrobić ręce. A teraz drugie pasy. Tak, będzie o, czekaj, co pani wasza?
Pan dyrektor. Nie.
O nie.
Która godzina?
Nie wiem. Się ktoś przychodzi. Ania.
Jesteśmy.
Ania.
Chcieliśmy powiedzieć, że to będzie tyle.
Bo wchodzimy do szkoły.
Więc pa.
Nara.